Shabbat Shalom, wspólnota mesjańska i shalom, przyjacielu i przyjaciółko. Ten drasz zacznę od pytania. Czy ty jesteś otwarty, czy ty jesteś otwarta na poselstwo, które Adonaj, nasz wiekuisty Elohim, przekazuje nas w Torze, no i teraz w tej paraszy w tym tygodniu? Lekcje poglądowe, jakie daje nam w tej paraszy nasz wiekuisty Ojciec, są haderech, są drogą, którą On prowadził, prowadzi i będzie prowadził każdą osobę, która będzie Mu bezgranicznie ufna, zaufa Mu, to znaczy, która nie cofnie się od Jego haderech. Trudno jest ogarnąć wszystko, co nam Adonaj pokazuje w tym małym draszu z naszej paraszy, ale to, co tu mamy wybrać, jest dla nas pokazane już od samego początku w naszej paraszy. Otwórzmy wobec tego Bereszit 26, od 12 pasuk, cytuję. Jicchak siał w owej ziemi i zebrał w tym roku stokrotne plony, bo Jahwe mu błogosławił. Koniec cytatu. Okej. Zapytam się ciebie, przyjacielu i przyjaciółko, czy ty pragniesz mieć podobne świadectwo w twoim życiu? Jeżeli mówisz tak, to proszę posłuchaj dalej, albowiem tu, w tym pasuk otwierającym naszą paraszę, Adonaj wskazuje nam, abyśmy zwrócili uwagę na to, że akcja tego błogosławieństwa rozgrywa się w specjalnej ziemi. I to będzie dla nas ważne, aby zrozumieć Jego poselstwo dla nas na dzień dzisiejszy. Zacznijmy więc od tej kwestii i cofnijmy się do Bereszit 26, do pierwszego pasuk, gdzie znajduje się dla nas wyjaśnienie, o jaką ziemię tutaj chodzi. Cytuję. Potem nastał głód w kraju, inny niż ów pierwszy głód, który był za czasów Abrahama. I poszedł Jicchak do Awimelecha, króla filistyńskiego, do Geraru. Koniec cytatu.
Adonaj zwraca nam uwagę, że niebawem po śmierci Awinu Abrahama w Kanaanie nastał głód. I aby się nie mylić, Adonaj uczy nas, że głód ten był inny niż ten za czasów Abrahama. W ten sposób Adonaj daje nam myśl, aby pamiętać. Pamiętać co? Co wówczas się działo? A mianowicie, że Awinu Abraham wówczas udał się do Micraim, czyli do Egiptu. Adonaj celowo nam to przypomina, abyśmy mogli lepiej zrozumieć, co teraz będzie się działo. Tu w tym przypadku widzimy reakcję Jicchaka, który widząc ten srogi głód, udał się do Geraru, udał się do Awimelecha, króla filistyńskiego. Widzicie, gdzie jest Gerar? Głód ma zawsze znaczenie braku posłuszeństwa w danych narodach, w danych krajach, braku błogosławieństwa od Adonaj. Te kryzysy ekologiczne, jakie widzimy dzisiaj na świecie, prawie w każdym kraju, niespodziewane zachwiania pogody, ekstremistyczne pogody, pożary, powodzie, to pokazuje nam, gdzie narody stoją w naszym świecie, w którym żyjemy. I to pokazuje, że mamy brak w tych narodach błogosławieństwa od wiekuistego Elohim. Jicchak więc zatrzymał się w Gerarze. Na chwilę się zatrzymał w Gerarze, albowiem tak jak kiedyś jego ojciec Abraham, tak też teraz. I on był już w drodze gdzie? W drodze do Micraim, do Egiptu, z powodu tego głodu. Pytanie, a skąd wiemy, że na pewno tak było? Otóż w następnym pasuk widzimy reakcję Adonaj na decyzję Icchaka. Cytuję. Wtedy ukazał mu się Jahwe i rzekł: nie chodź do Egiptu, ale mieszkaj w kraju, o którym ci powiem. Koniec cytatu. Tu mamy słowo szachon. To znaczy słowo szachon to nie znaczy tylko mieszkać, ale to jest takie określenie mieszkania na stałe. To jest takie specjalne słowo. W tym momencie Adonaj uczy nas, abyśmy pamiętali, że On zna nasze myśli i nasze zamiary. Żadne z nich nie są przed Nim zakryte. A ponieważ Jicchak był bardzo zdeterminowany, aby udać się do Micraim, dlatego Adonaj dodaje do tych słów wyjaśnienie, dlaczego ma tam zamieszkać na stałe w tej ziemi, a nie pójść do Micraim, do Egiptu. I w trzecim pasuk czytamy, cytuję. Mieszkaj jako gość w tym kraju, a ja będę z tobą i będę ci błogosławił, gdyż tobie i potomstwu twemu dam te wszystkie kraje i dochowam przysięgi, którą dałem Abrahamowi, ojcu twemu. Rozmnożę potomstwo twoje jak gwiazdy na niebie i dam potomstwu temu wszystkie te kraje, a wszystkie narody ziemi będą błogosławione przez potomstwo twoje. Koniec cytatu. Ten tekst nie jest dokładnie przetłumaczony, zaraz do tego wrócimy. Ale tymczasem następna lekcja poglądowa, jaką tu widzimy, to to, że aby otrzymać błogosławieństwo od Adonaj, to najpierw trzeba być mu posłusznym. Powtórzę, żeby otrzymać błogosławieństwo od Adonaj, to najpierw trzeba mu być posłusznym, prawda? Dlatego każdy musi podjąć decyzję, czy jest otwartym na to, aby wypełnić cel, jaki ma dla nas wiekuisty Ojciec. Tak czy nie? Przyjacielu, przyjaciółko, nie zwlekaj i powiedz mu dzisiaj, teraz, tak, jestem gotów, jestem gotowa, aby pełnić Twoją wolę w moim życiu. Przestań ciągle rozmyślać o tym, co Jeszua dla nas uczynił, aby nas wykupić od potępienia za nasze grzechy. Ale teraz, skoro jesteś w wierze Jeszua, zwróć swoje serce, swoją duszę do Jego haderech, do Jego drogi, którą jeśli ją przyjmiesz do swojego życia, to ona, Jego haderech, zmieni twoje dotychczasowe życie tak, aby Jego błogosławieństwa i obietnice spełniły się również w twoim życiu. To właśnie takie świadectwo obecności Adonaj w twoim życiu, tak jak widzimy w naszej paraszy, dadzą ci więcej siły duchowej, aby ufać Adonaj w najtrudniejszych warunkach w twoim życiu i w najtrudniejszych sytuacjach twojego życia. Te świadectwa będą jakimś wielkim światłem w twoim życiu, które ci będą wciąż przypominać. Wróć do Adonaj, ufaj mu, szukaj go, pytaj go, a on ci odpowie. W takich świadectwach jest moc naszej wiary i moc naszego naszego wzrastania w wierności. Jakże potrzebujemy tego, żeby jeszcze bardziej wzrastać w wierności do Adonaj, do Jego haderech. Achuvim vechaverim, umiłowani wy przyjaciele, Twoje świadectwo obecności i działania Adonaj, wiekuistego Elohim w Twoim życiu, będzie również taką bramą, takim wskaźnikiem, aby zdobyć następne dusze do Malchut Elohim, do Królestwa Bożego. Być może takie świadectwa dotkną one Twoich bliskich, Twojej rodziny, którzy są może w tym momencie głusi na Słowo Boże. Wiedz jedno, że jeśli będziesz mieć takie świadectwo, to wielu będzie cię słuchać i nawrócą się do Haderech Jeszua. Inni zaś, zaślepieni mocami ciemności, niestety będą stawać na twojej przeszkodzie. I nasza parasza dużo o tym mówi, prawda? Ale wiedz jedno, że to ty będziesz tą osobą, która nie tylko będzie mieć to świadectwo, ale również będziesz mieć błogosławieństwo, które zawsze idzie w parze ze świadectwem wierności do Haderech wiekuistego Elohim. Zacznijmy od tego, że Jicchak pojawił się pośród Filistynów, Palesztim po hebrajsku, którzy, jak się okazuje w naszej paraszy, wrogo byli do niego nastawieni. No i co? I do dzisiaj wciąż są wrogo nastawieni. Z pewnością, gdy ty patrzysz na ludzi otaczających ciebie, którzy widzą lub domyślają się, że ty nie kroczysz ich drogą, że pokładasz raczej swoją ufność w Bogu Abrahama, Icchaka i Jakoba, a pośród nich czujesz się jednocześnie obcy i odczuwasz albo ich niechęć do ciebie, a może nawet wrogość. To wiedz przeto, tak też czuł się Jicchak pośród Filistynów. Dlatego wolał raczej udać się do Micraim, do Egiptu, zamiast mieszkać pośród Filistynów, pośród Palesztyn. Ale Adonaj, tak jak kiedyś Jicchakowi, tak też dzisiaj tobie mówi, abyś mu zaufał i abyś mu zaufała i wiernie chodził według jego haderech, bo to on ma o ciebie staranie. Szymon Kefa Znając tą zasadę życia z Adonaj, napisał do wspólnoty judeomesjańskiej w pierwszym liście Piotra w 5 rozdziale, w 6 pasuk, cytuję. Uniżcie się więc pod potężną ręką Elohim, aby was wywyższył. Kiedy? W odpowiednim czasie. Wszystkie wasze troski przerzućcie na Niego, gdyż On troszczy się o was. Koniec cytatu. Takie właśnie doświadczenia w naszej paraszy miał Jicchak i takie ty masz mieć, jeśli mu powiesz tak. Jestem gotów na twoją haderech, na twoją drogę, aby w niej kroczyć. W naszej paraszy Jicchak uniżył się i Adonaj go za to wywyższył. Zgadza się? Wróćmy więc do Bereszit 26 rozdziału, do trzeciego pasuk. I tutaj troszeczkę więcej się dowiemy, co tutaj mamy. Tym razem spojrzymy głębiej na to, co ten sam tekst, aby zobaczyć głębokie poselstwo, które tu jest ukryte. A mianowicie, pierwsze, co tu mamy podkreślić, to to, że Adonaj daje tu obietnicę, że On będzie błogosławił Icchakowi, jeśli Jicchak posłucha wiekuistego Elohim i będzie mieszkał w tym kraju. Zgadza się? Jeśli. Zgadza się? Zawsze jest jeśli. Zgadza się? Drugie, co tu jest ważne, to to, że obietnica ta mówi, że Adonaj obiecuje, co? Że wszystkie te kraje, nie jeden kraj, ale że wszystkie te kraje zamieszkane w Kanaan będą dane komu? Będą dane Jicchakowi, prawda? Tyle tylko, że Jicchak nigdy nie otrzymał te kraje na własne posiadanie. Co to ma znaczyć wobec tego? To znaczy, że obietnica ta dotyczy się, no i tu mamy w języku hebrajskim klucz do tej zagadki, a mianowicie w tych czterech miejscach mamy pokazane hebrajskie słowo zera, które tu występuje w złożonej formie gramatycznej. O tej formie gramatycznej nie będę dużo mówił, bo to by musiał być następny wykład. Więc słowo zera, które tu występuje jako rdzeń tych słów, jest w liczbie pojedynczej i znaczy dosłownie nasienie. W kulturze hebrajskiej to znaczy dosłownie potomek, potomek w liczbie pojedynczej. Pamiętajmy, to jest liczba pojedyncza, potomek. Czyli gdzie czytamy w tym przykładzie słowo potomstwu, tu powinniśmy mieć przetłumaczone potomkowi. Czyli sumarując teraz tę kwestię, przeczytajmy to w ten sposób. Potomkowi twemu dam te wszystkie kraje.
Rozmnożę potomka twego jak gwiazdy. Potomkowi twemu dam wszystkie te kraje. Wszystkie narody ziemi będą błogosławione przez potomka twego. Tak by to można było najlepiej przetłumaczyć. Następna ważna sprawa to to, że słowo, które tu czytamy, podkreślone w żółtym tle, błogosławienie, obłogosławione, to słowo wehit barachu, to słowo wehit barachu występuje tu w formie gramatycznej hitpael. Co to znaczy? To znaczy, że czasownik ten, hitpael, błogosławieństwo, dla wszystkich narodów będzie w Jicchaka nasieniu, czyli w Jicchaka potomku. Inaczej mówiąc, można to powiedzieć, że jeśli wszystkie albo nie wszystkie narody, albo ludzie z wszystkich narodów będą w jego potomku, wówczas, uwaga, w formie gramatycznej hitpael, to znaczy dosłownie, że ci, którzy będą w tym potomku, będą siebie błogosławić. What? Tak, tak, będą siebie błogosławić. Oj wej, co to znaczy? To znaczy, że każda osoba z tych wszystkich narodów, która będzie w Jeszua, bo do niego odnosi się ta obietnica, on jest tym potomkiem, że przez to, że będzie w nim, przez to uczyni dla siebie błogosławieństwo. Achwim wechawerim. Wiem, że to może wydawać się zagmatwane, gdy patrzymy dosłownie na to, co uczy nas tutaj hebrajska gramatyka. Dlatego teraz zobaczcie, jak tą całą myśl, o której tu mówię, z tego tekstu, przeniósł na język potoczny nasz mędrzec judeo-mesjański Szaul, pisząc do wspólnoty judeomesjańskiej w Efezie, w drugim rozdziale, ósmym pasuk, cytuję. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę i to nie jest z was, jest to dar od Elohim. Nie z uczynków, aby nikt się nie chlubił. Koniec cytatu. Teraz ten sam akt zbawienia odnosi się do Icchaka w naszej paraszy. Zgadza się? Jicchak bowiem nie uczynił nic, aby być zbawionym, ale raczej to otrzymał to zbawienie z łaski wiekuistego Elohim, według obietnicy, jaką wiekuisty dał Awinu Abrahamowi. Prawda?
Abraham zaś zbawienie otrzymał dzięki wierze, a nie uczynkom, prawda? Tak jak Abraham, tak samo Jicchak obietnice zbawienia i otrzymania wszystkich krajów Kanaanu odnoszą się do czego? Do nasienia, czyli do ich potomka, którym jest nikt inny jak tylko Jeszua HaMaszijach, prawda? Dalej, sedno tej prawdy jest pokazane w następnym, w 10. pasuk, cytuję. Jesteśmy bowiem Jego dziełem, stworzeni w Mashiach Jeszua do dobrych uczynków, które Elohim wcześniej przygotował, abyśmy w nich postępowali. Koniec cytatu. Okej. Zobaczcie, to jest dzieło wiekuistego Elohim. Widzicie to? To jest dzieło wiekuistego Elohim, zgodnie z obietnicą, o której czytamy w naszej paraszy w Torze. Prawda? Co tu jest bardzo ważne i co zgadza się perfekcyjnie z gramatyką hebrajską, którą przed chwilą właśnie rozpatrywaliśmy, to znaczy, że każda osoba z wszystkich narodów ziemi musi być najpierw co? Stworzona w Mashiach Jeszua. Widzicie to? Musi być stworzona w Mashiach Jeszua, w potomku Jicchaka i Abrahama. No tak. Ale jaki jest cel tego stworzenia nas w Jeszua HaMaszijach? Zobaczcie, że ten, kto jest stworzony w Jeszua HaMaszijach, jest stworzony do dobrych uczynków, które co? Które Elohim wcześniej przygotował. Wcześniej? Kiedy? W Torze. A po co? Abyśmy w nich postępowali. Gdy mówimy o naszym postępowaniu w Jeszua HaMaszijach, to aby postępować, najpierw musimy znać, jakie było i jest postępowanie tego, w którym jesteśmy stworzeni, czyli Jeszua, prawda? To znaczy, że nasze stworzenie w Jeszua musi być na Jego podobieństwo, skoro w Nim, w Jeszua, jesteśmy stworzeni. A uczynki, w których On, Jeszua, postępował, muszą być w nas takie same. Wówczas będziemy mieli prawdziwe świadectwo, że w Nim, w Jeszua, jesteśmy stworzeni. Prawda?
Po to, abyśmy postępowali w dobrych uczynkach, które wcześniej, czyli w Torze, Elohim przygotował, abyśmy w nich postępowali. Tak było w życiu Jeszua, prawda? Zatem, odnosząc to wszystko do naszej paraszy, to znaczy, że jeśli jesteśmy w nasieniu Abrahama, Jicchaka, to musimy też wydawać owoc, który będzie reprezentował to nasienie. Zgadza się? Jeśli zatem Jeszua chodził w dobrych uczynkach Tory, zatem każdy, kto jest stworzony z tego nasienia, będzie również chodzić tak jak Jeszua w dobrych uczynkach Tory. Wracając więc do Bereszit 26, od trzeciego pasuk, w którym już byliśmy, zobaczcie, że to potomkowi, czyli dla Jeszua, dane są te wszystkie kraje Kanaanu. Zatem, jeśli jesteśmy stworzeni w Jeszua HaMaszijach, w ten sam sposób jesteśmy zjednoczeni nie tylko z Jeszua, ale również z jego ludem, czyli z Izraelem, do którego należą wszystkie te kraje. Zgadza się? A w naszych dniach Adonaj znowu zdobywa te kraje dla naszego kraju. Zobaczcie, jak Adonaj pokazuje nam tą obietnicę, jak ona się spełni do końca w proroctwie w Jehezekiel, w Sefer Jehezekiel, w 47 rozdziale od 21 pasuk cytuję. A tak podzielicie sobie tę ziemię według pokoleń Izraela. To jest proroctwo przyszłości również dla nas. Cytuję. A gdy ją podzielicie, przepadnie ona w dziedzictwo wam i cudzoziemcom, którzy przebywają wśród was, którzy zrodzą synów wśród was. Będą dla was jak zrodzeni w ziemi pośród synów Izraela. Z wami będą mieli dziedzictwo pośród pokoleń Izraela, a w którymkolwiek pokoleniu cudzoziemiec będzie przebywał, tam mu dacie jego dziedzictwo, mówi Adonaj Jahwe. Tak dokładnie tam pisze. Mówi Adonaj Jahwe. Achuvim vechaverim. To proroctwo nigdy się jeszcze nie spełniło. Ale teraz we wspólnotach judeomesjańskich ono, te proroctwo, przygotowuje się i do wypełnienia.
Albowiem do wspólnot judomesjańskich przyłączają się ludzie z wielu narodów, którzy nie mają pochodzenia izraelskiego i w ten sposób przygotowują się do wyjścia, do drugiego wyjścia, do drugiego eksodus, wyjścia razem z Jeszua HaMaszijach. On, Jeszua HaMaszijach, tego dokona, gdy powróci. Zbierze tych, którzy z nim zostali, którzy w nim zostali stworzeni i będą z nim, z jego ludem, jednym ludem i będą posiadać jedno, takie samo dziedzictwo. Dziś Adonaj zaprasza ciebie, przyjacielu, przyjaciółko, do wspólnoty mesjańskiej, abyś poznał i przyjął dziedzictwo, które należy do naszego ludu. Adonaj, nasz Pan, Jahwe, On to przyrzekł, to jest Jego proroctwo. Podsumowanie i wspólny mianownik tego, o czym uczymy się w naszej paraszy, mamy w Bereszit 26, w czwartym pasuk. Cytuję teraz ze uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej. Cytuję. I rozmnożę twoje potomstwo jak gwiazdy na niebie i dam twojemu potomstwu wszystkie te krainy, a będę błogosławił w twoim potomstwie wszystkie narody ziemi. Dlatego? Dlatego, że Abraham posłuchał mego głosu i strzegł mego nakazu, moich przykazań, moich ustaw i moich praw. Koniec cytatu. Wow. Tu mamy określone wszystkie kategorie dobrych uczynków z Tory, w których postępował Abraham, uczynków, w których postępował Jicchak, w których postępował Jeszua HaMaszijach, uczynków, w których będą postępować ci z wszystkich narodów, których wiekuisty Elohim stworzy, gdzie? W Jeszua HaMaszijach. Pamiętajmy, stworzy w Jeszua HaMaszijach. To jest ta odwieczna haderech, ta odwieczna droga wiekuistego Elohim. Zauważcie, że tu podkreśliłem słowo dlatego. To znaczy, to uczy nas, jak wielką wagę i wielką wartość w oczach Adonaj jest postępowanie według Jego Tory, według Jego haderech, haderech Adonaj. Achuvim vechaverim. Jicchak, podczas gdy był w tej ziemi, panował głód.
On siał. I w Bereszit 26:12, to był pierwszy pasuk, który otwieraliśmy. Cytuję jeszcze raz. Wówczas Jicchak posiał w tej ziemi i zebrał w tym roku stokrotny plon, bo Jahwe mu błogosławił. I wzbogacił się ów człowiek i rozwijał się coraz bardziej, aż stał się bardzo zamożny. Miał trzody, owce i stada, wołów oraz wiele sług, tak, że Filistyni mu zazdrościli. Koniec cytatu. Achuvim vechaverim. Oto społeczeństwo, które nas otacza, nie ma żadnej siły duchowej, bo są trzymani gdzie? W głodzie, w głodzie do Królestwa Bożego. Oni są tą glebą zgłodniałą, w której każdy z nas ma siać. Podczas gdy jest głód, ma siać i zbierać stokrotne plony. Życzę Ci tego, abyś to czynił już od teraz, już od dzisiaj. Shabbat Shalom.